To co, let's go na misję? Kurwa.
Byłem ciekawy, jak to działa.
Mhm.
O chuj, zły.
No, tam chodzi frajer.
Tak. Ach, teraz widzę twoje znaczniki, jak one wyglądają. On jest czerwony, kurwa.
A. Problem, bo idę po ciemku, a atakuje mnie gdzieś zombie. Która to godzina? 6:53, to zaraz będzie jasno.
Idziemy na misję, nie?
A.
Tak. Nie wiem, czy to nie będzie gdzieś tam na górze.
Kurwa. Oj, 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 oj.
Co się dzieje?
Tam frędzel był, wiesz? Można wejść na tą górę.
A, widzę teraz.
Co dalej? A, to mogę wejść tylko dotąd?
Tutaj biegam, nie?
Zajebista góra. Kurwa, tam jest ten frędzel. A, okej, bo tu są schody. No, musimy gdzieś tam w tamtą stronę się kierować. Nie wiem, czy to będzie na górze, czy na dole. Jak nie sprawdzimy, to się nie dowiemy.
Musisz pokazać cycki. O, już się robi jasno, fajnie.
No to zajebiście.
No tutaj coś się wlazło, ale czy to coś da? Chuja.
A, on ci tu wlazł, a u mnie nie. O. Wziął się. Chyba trzeba pójść dołem.
Teraz coś widać, no.
Chyba i przeżyliśmy tą noc. Opierdoliliśmy, co mamy opierdolić. Noc przeżyliśmy. Kurwa. Oho. O. To jest ten ziomek tu stoi, czy to zwykły zombiak jakiś? Zombiaczek. No, tam ktoś wzywa pomocy. I mu w życiu. Nie wiem, czy mamy... Idę. A, tu, dołem. A. Jest parę kochanków tutaj. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Nie będę was przecież walił kuźwa pojedynczo. O! Jest ten skoczek. Gdzie ty, frędzlu, jesteś? O, skoczył na mnie. Wal ją. Kurwa, no. A, pojebana chodzi. Doładowałeś ją tam na pizdę?
Ta, załadowałem ją, no.
Coś tam jeszcze dycha. No dobra. Niby z zombiaków wszystko pozbierane. Nie chce mi się czytać tych historyjek. Ale to mogę posłuchać.
Mapa i klucz. Dobra, chyba sobie poradzę.
<laughs> Odkrycie, kuźwa, ty. O, jakieś zdjęcie.
To chyba William.
Kurwa, wyjebałeś tu lampę i się przejść nie da.
Jaką lampę? Jak u mnie tu się nic nie wyjebało.
Głupie, że...
Ja sobie normalnie tu chodzę.
Kurwa, te noże do rzucania są więcej wytworzyć.
Ty, one na hita zombiaka biorą.
Tak. Że jak się rzuci na ciebie, to bardzo szybko możesz zareagować.
Ja się tego... O, ktoś tu był chyba nawiedzony. Bardzo.
Ja tam nie mogę wejść.
No nie wiem, co się zjebało, bo normalnie tam kurwa nic u mnie nie jest wyjebane. Ale trudno. Taka gra, taki mamy klimat. Wejście do jaskini musimy znaleźć.
Kebana. Na kebana, kebana.
Bo tu gdzieś widziałem skały do skakania. Da się wejść na to drzewo? Tam jest, tam masz te do skakania. Widzisz te takie białe?
Hmm?
Tu ta dzwońce, ale to musisz przeskoczyć z tej skały. Okej, dobra, wszystko wiadomo. A z tej skały musisz przeskoczyć na... O kurwa. A z tej skały musisz wejść tędy. Dobra, tu jest. Z tej skały. Dobra, z tej skały na tą. To ty tam w dół polazłeś?
Nie. Przez gałąź.
Gdzie?
Widzisz, gałązkę ma za sobą.
A tu jest, no. Czemu on się...
I hops.
Czekaj, bo on nie chce się bujać na gałęzi. Co dalej?
Jest jaskinia.
A. Tu się wchodzi. Dobra. A wiesz, co robi dzik w lochach?
Wącha.
Nie, penetruje lochy. Dobra, to jest, to jest.
Dobra, wyłącz tą latarę, jest fajnie, tak bez latary.
Ja tam szukam fantów. Mnie interesują fanty i zabijanie zombie.
Prosty człowiek.
Kurwa, mi wiele w życiu nie trzeba. Jak wiesz, mogę włączyć swoją wewnętrzną, kuźwa, nie wiem jak to nazwać.
Frustracja.
Nie, swoją wewnętrzną manię zbieractwa.
Co to było?
Mój stary, spokojnie, nie bój się go. On jest nieszkodliwy. Ukrywa się w jaskiniach, bo go tam szukają. No, jak mogę włączyć swoją manię zbieractwa, to wiesz, no to mi się podoba. Chodzę i kurwa zbieram. Jak w Wiedźmina grałem, to wszystko kradłem. Cały czas, kurwa. Wiedźmina, w Skyrimie, wszystko. A najlepiej lubiałem właśnie podpierdalać potem ludziom. Gadałem i podpierdalałem.
To jest jakiś pedał.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Ty, Tadzik. Dawaj, gadamy z nim.
Co żeś...
W domu.
O kurwa. Mam dwie do odpowiedzi.
Albo czekaj.
<laughs>
Dobra, dawaj tą drugą.
No dobra, tato, spokojnie.
Choć cię to boli.
Powiedz.
O. Dobra, najpierw jakieś pytania zadamy, co nie?
Ktoś tam kurwa zdycha obok. Dawaj od razu, po co to przyszedłeś?
Okej. Bo Boże, te krzyki!
Spal ich, kurwa.
Ładunki wybuchu.
Aha.
Dobrze. Tylko że tam na dole są jakieś skurwysyny chyba.
Dobrze,
No i my nie mamy iść na dół.
Chyba musimy tam jakoś poskakać. Okej. Jak ty ciągniesz druta, to ja nie mogę pociągnąć.
Nie.
Samolub.
Dobra.
Bardzo dużo tam tych pedałów, co nie?
Tak.
A jakbym jednemu zajebał? Robimy hałas?
O, wkurwiłem je niechcący.
Oj tam. Ole ich tam jest, jo pierdolę, jaki gangbang. Dobrze, palcie się, skurwysyny. O kurwa. Czy oni umią wchodzić? Nie umią. O kurwa, umią. Dobra, nic się nie stało, jest dobrze. Dobra, idź tam do nich, ja się chyba z nimi na dole pobawię. Zamknij pizdę tam. O. A. Nuda. Bawi są w chuj. Myślałem, że coś będzie, jakiś fan, a to dupa. Możesz przyjść tu do mnie, bo tu jest dużo fantów do zbierania. Po tych zombiakach. Kurwa, jaka tu mogiła wyszła. No to ja mam tam iść? Pójdź za kablem, a. O kurwa. Ty to widzisz?
Nie, nie widzę niestety.
No jak to? Właśnie wlazłeś w stado zombie.
Tak, bo muszę iść za kablem, nie?
Okej. To ja się pobawię.
Okej, coś tu jest nie tak.
To ty rób misję, a ja wykonam twoją robotę. Kurwa, no co jest? To mi zmieniło na coś, czego nie chciałem. O chuj. O chuj. Nie, nie przewracaj się, ziomuś, mordo. Dasz radę. Kurwa, te niektóre zombiaki, powiem ci, że są oszukane, jakieś szybsze.
Kurwa.
No trzeba porozmawiać z Williamsem, dawaj.
Chuj, padłem. Zaatakował mnie ten kurwa ten. Czarnuch jebany, wiesz? Uważaj, idzie tu do ciebie.
To go zajebie.
On skurwiel jest ten mocny chuj. Jednym hitem mi całe HP kurwa zajebał, jak mnie powalił. O właśnie.
Aj chuj, no faktycznie, kurwa.
Mówiłem.
Kurwa, kogoś zabić nie da do chuja, czy jaki?
No to jest ten, to są chyba te, co chodzą w nocy, kurwa.
No ja wiem. Tak, to chodzą w nocy.
O, ale w dobrym miejscu się spełniliśmy.
Okej, ładunki są, możemy się zbierać i
Nie będzie.
Nawet lepiej dla nas.
zamknąć ten grobowiec. Tak.
William, zbieraj się, spokojnie mów. Co sądzisz?
Dawaj.
Prosić.
No kurwa, mogę mnie pytać.
Przytulić.
O kurwa.
O kurwa.
Ja pierdolę. No dobra, no chuj.
Jasne.
Będziemy mili. Dzisiaj Dzień Dziecka. Chujem.
Słaby.
No, podobnie. Nóż. Dupę se go wsadź. Ty stary pojebie.
Ale knife zajebisty.
Dobra. Muszę to zanieść mi.
Kurwa, każdy chce nas zabić.
Layout, kurwa. Tak. W inwentory coś widać w ogóle?
Epicki. W ogóle... Jak ja stoję z tym? Spoko, mam dużo miejsca.
Ale znowu jakieś dostałem perfumy. O.
Ty, zawijaj się, bo to kurwa... Nie czas na to.
Myślisz?
No, bo coś tam się wali. O, ale latarka działa pod wodą. Ja lubię misji pływackiej, jak mi stamina się kończy. A taka ładna jaskinia była. Amerykańska. I kurwa, musieli ją zepsuć.
Jak ze snu.
No. Znowu trzeba pływać? Znowu trzeba pływać. Chyba tędy. Tak mi się wydaje. Chuj, najwyżej zginiemy. O, rybki są. Jesteśmy uratowani. Czemu wpadłeś do wody? Tu. Okej. No to skaczemy.
To drugi ten cipa.
Kurwa. O. Mój już nie chce wejść.
Ja bym teraz odpalił tą funkcję sikania, ja bym sikał na ciebie.
Najwyżej możesz odpalić funkcję, kurwa, siadaj na kolana i opierdol mi pędzle.
Kurwa, nagrał w asasyna i kozaczy. O ty kurwiu. Idę stąd.
Nie ma za co.
Tam se go odepchałem.
Mhm, na pewno.
Ale pierwszy byłem.
Jeszcze...
Cipa. Jesteś cipą. O. No i co dalej? A, trzeba iść do tamtego frędzla. No i co?
Czemu ty sobie nie dasz żadnych ulepszeń do tych broni?
Mam ulepszenie.
Jaką?
Tutaj mam.
O, tutaj jest, no faktycznie.
No. No to sobie wziąłem tak ona szybko, więc nawet nie rozkminiałem.
Maczużnik. Nie mogę nigdzie, kurwa, znaleźć maczużnika.
I co robimy? Idziemy do ratusza?
Tak. Muszę kupić maczużnik.
Maczużnik?
Maczużnik muszę kupić, bo mogę wtedy wytworzyć nową jakąś rzecz z kwasem.
A ten kwas widziałeś, że on ma zużycia. O kurwa.
Czego zużycie?
No tam jest, że masz limitowaną ilość użyć. Kurwa, ile tu pułapek jest porobionych. Kurwa, wiedziałem, że mnie dziab. Wieczna strefa. Tarara.
Doceniamy, co dla nas robisz.
Posprzedawać.
Nawet jeśli
Dawać nie muszę. To jest jakaś misja do wzięcia. Naukowiec z ratusza potrzebuje twojej pomocy. A który to jest naukowiec?
na zmęczonego.
A on na górze jest, dobra. Ma jakieś fanty fajne?
Nie wiem, jeszcze na razie sprzedaję. To czego nie potrzebuję.
O, kurwa, grę mi wyjebało. Ja pierdolę.
Nie pierdol.
No. Akurat w momencie, kurwa, kiedy kliknąłem handel.
Ciekawe, czy mi ten zapisze to.
No zapisać powinno zapisać, ale grę wyjebało. Bardzo mądre rozwiązanie. Techland, bardzo, bardzo dobra robota. Już nie pierwszy raz. A dzisiaj patch nowy wyszedł. Miał poprawić stabilność.
No to u ciebie nie zadziałał.
No. Ewidentnie.
Maczużnik jest.
Ja pierdolę, no. Ale mnie kurwa wycofało w pizdu, w chuj wylądował.
Ale
Wycofało mnie aż przed ten. Przed to kurwa wyjście z tej jaskini.
daj znać, jak już tam dojdziesz.
Idę. No, możesz bijać. Nic ty nie masz ciekawego. Biedny kurwa te rzeczy, jak ja pierdolę, no.
Tum, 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 tum. Kurwa, źle sprzedałem. Ajajaj. No dobra, znów chuj siana mam ze sobą. Mi pokazuje tak, jakby dwóch sprzedawców było. Jeden jest sprzedawca. Dobra, co my możemy zrobić? Wytworzyć broń chujową, wzmocnienie broni, to mnie nie interesuje. Chociaż może to bym sobie wzmocnił. No ten karabinek to na pizdę nie wyjdzie.
Idę sobie tutaj.
Ale same bronie chujowe. Właśnie, a co mogę ulepszyć? Tu nie mogę. To mogę, mogę, mogę. Czy jest sens?
Co mogę tu wzmocnić? O, toporek sobie wzmocnić, bo toporek jest fajny.
Chuj mi to ulepszyć. Ty napierdalasz, powiedz mi, z tej, jak ona się zwie? Z kuszy? Czy tam łuku?
Ja z łuku czasem napierdalam, no.
Okej. Tego nie mogę, tego nie mogę. No to dobra, to tu mam. Tych broni, te bronie są chujowe. A, to mogę wzmocnić.
Teraz jest ciacia. Dostałem jakąś legendarna buława jednoręczna. Obuchowe. Co to napierdala, tak?
Napięcie, napięcie. Nie pamiętam.
Idę przetestować. Zaraz przyjdę. Idę tutaj ponapierdalać coś.
Chyba cech trwał. Chyba części elektroniczne. No i zajebiście, i tak nie mam nic dalej. To wszystko mi tak średnio są potrzebne. Nic mi one tu nie pomogą. Daj, zmniejsza damage'a. Dobre wzmocnienie broni. Tap, tip, tap.
Lawenda McMiot. Zobaczymy, czy on coś będzie miał.
Umiejętności. Uzupełniłeś się?
Lawenda McMiot.
On nie ma żadnej fajnej broni.
Nie.
Nie, o Jezu. Dzięki te bronie w chuj. A wstyd, kurwa, popatrzeć na to. Gadamy z tym Elim?
Ta. Nie.
Niestety nie.
Sam się zajebał.
Co dajemy?
Dawaj. Oczywiście tu.
Poszedł w...
Aha.
Rozumiem.
A się przejął, chuj.
Coś przed tym powiedzieć, rozmawiać.
Tam są drzwi, wypierdolę.
Poczekaj.
Zapraszam wydupiać.
Chciał jeszcze ci to dać.
Masz wejście. To jest gówno.
To gówno jest dla mnie bezwartościowe.
Ja pierdolę, co za zjeb.
Weź to sobie. Nie chcę tego.
Fajnie, będzie nóż do ulepszeń.
Okej.
Można coś odjebać z tego fajnie.
Trzymaj się, Eli.
No.
Na razie.
Wydupiaj. Idź w chuj.
Ale dobry synek, co nie?
No w chuj. <laughs>
Wdzięczny w chuj. Wszystko wszystkim.
Czyli mamy nóż.
Mówi.
Jest nóż? Nie, nie ma go.
Jest, jest.
Jest.
Ale on jest słaby, ja pierdolę, jaki słaby nóż.
Taki...
To jest...
No rzeczywiście. Ale podejrzewam, że wrażenia chciał z plecy, że on może szybko napierdalać.
Może, ale już miałem jeden nóż i był słaby w chuj.
Tak.
No.
Ja lubię swój toporek teraz. Jest tu moja
Wiesz co, nóż nie ma odrzucania w ogóle ludzi.
wzmocniony coś tam. Epicki topór dwuręczny.
A, to mi cały czas tego Kurwa. Czemu każe mi odkryć? Przecież ja wiem, co tu jest. Pojebane.
Tubylcy ci ufają.
Ta gra nie zapamiętuje, widzę tych odkrytych miejsc, nie wiem czemu. Ale wiem, że tu na tym, na górze musimy podejść, odebrać misję od gościa. Doktorek ma misję. Twój ulubiony.
Tak, czekaj chwilę.
A nie, to ten ma misję. A. Szybko.
Gdzie ty jesteś?
Na górze.
A jest teleportu?
Tam.
To weź mnie teleportuj.
Magic.
Hej, a czy ty przypadkiem nie jesteś wspaniale?
A jestem Andrzej Gołota.
<laughs> Dobrze, że mnie znalazłeś. Silne ciało i bystry umysł.
Brawo.
Brawo.
Sherlocku. Dawaj.
A pan naukowy...
Przepraszam, nie przedstawiłem. Drugi audiofilskich kabli.
Kupiłem dzisiaj audiofilski kabel
<laughs>
optyczny za 170 zł.
No.
Silnik, elementy.
Taki wicek, no.
Prosty?
Wicuś taki.
<laughs> Gdzie tam? Kyle, ty? Tyle o tobie słyszałem.
Przyjść, jebać, pójść do domu, najebać się.
W życiu nie powiedziałbym prosty. Może nie jesteś ale wiesz, nie każdy musi być.
A jak? Przyjść do domu, zobaczyć ciebie, wyruchać cię w ryj, w dupę, kurwa, spuścić się,
Są różne rodzaje wiedzy, inteligencji.
No, dzięki.
kurwa, na klatę, zajebać ci,
A wracałeś do
O, to...
kurwa, kloca na twarz,
zadania?
No tak, rozumiem.
I to jest prawidłowe rozładowanie się po całym dniu.
O, już tłumaczę.
Podoba mi się takie podejście.
otworzyć browara, włączyć
Chodzi o zbudowanie urządzenia
Tak.
telewizor i oglądać, a ciebie wysłać do garów, żebyś zapierdalał jak zwykła szmata.
umożliwiającego produkowanie fal, które podczas rozchodzenia się w ciałach stałych, tylko że przy stricte określonych częstotliwościach, nazywanych przeze mnie infrasonusami.
Bardzo dobrze. Czuję się doceniony.
<laughs>
W ten sposób czuję, że moja osoba jest szanowana
Czekaj, bo tu gdzieś miałem notatki. No więc, one wtedy będą generowane, jeśli nic nie zakłóci
Tak, i spełniona.
i spełniona.
źródła, drgając wzdłuż propagające się z kierunkiem propagacji fali.
Nic więcej nie trzeba, chłopie.
Tom?
Przychodzę na kolana,
Możemy osiągnąć efekt.
Tom!
do dzioba, kurwa.
Tak?
Kutasem po ryju.
Silnik, kable Kevlar, daj się.
<laughs> Kurwa, jaki odklejony gościu.
Kyle, sprawdź tylko jeszcze notatkę. No, najważniejsze, że
Co za nerd.
No, sprawdź notatkę na szafie. Mordo, patrz na to.
Widzę, no w chuj.
No, jest jedna, jakaś dobra. Uszkodzone silniki ciągle wycofano ze sprzedaży.
Dobrze. Dobra, idziemy w chuj gdzieś.
Mówisz, że zawijamy wrota?
Ta.
nie eksperymentuję.
No to gitara. Mapa, mapa, mapa. A, to jest blisko tutaj. Martwy, znajdź Kevlar w wagonach towarów w pobliżu mostu.
O to.
Znajdź silnik elektryczny w sklepie, znajdź kable w sali prób. Ona jest tutaj bliziutko, to ją możemy... Aha, dobra, ona nie jest bliziutko. Ona ma 3 etapy. To tu mamy zadanie poboczne bez sumienia, ono jest w miarę blisko.
Martwy rytm, nowy dzień, nie. Hydrozagadka. Polowanie na jagę, to nie to.
No tutaj z tyłu, jak patrzysz na chatę, masz, na moim znaczniku.
Bez sumienia.
Da, bez sumienia. Tak.
Aha, tu masz ten znacznik. Dobrze.
A ja chcę jeszcze tylko to zobaczyć, bo mi kurwa zresetowało. Gdzie tu jest wyjście? To mi pokazuje nieznane miejsce, jak to jest znane miejsce. Sensowna ta gra.
Stonehall. Bara, bara, bog. Majty, majty, bro. Czemu po tym właśnie jak mnie ten... Jak to się zowie? O.
Gdzie ty jesteś, Wicek, w ogóle?
I idę do tego punktu.
Dobra, bo ja tam właśnie idę cały czas.
Bo jak mi grę wyłączy, to mi te znaczniki się resetują, nie wiem czemu. Nie ma mordo. Żyjesz sobie? No nie, zdech. Okej. To było szybkie. Kurwa, jakoś nagle tych zombiaków się porespiło.
Dotarłem do studni. Pełno tu zainfekcji.
Weź wyczyść ten teren, to dla nas bardzo ważny punkt.
O. Mój powiedział, że dotarłem.
Chodź, bo to jest duży.
Czekaj. Mam zombiaki przed sobą. O! Tata? A, dobra, masz. Ewada Granada. A masz nożem w plecy. Uważaj. Ale wyjebałem mu. O. Ale jebnął. O ty gnoju przebrzydły, kurwa. Czemu rzucasz we mnie granatami?
Sprawdźmy, co tu się...
Tak dochodzę do takiego stanu skupienia, że ten wybuchający nóż jednak nie jest taki super.
Ja niechcący go rzuciłem w ciebie.
No właśnie. To już któryś raz z rzędu, kurwa, walisz we mnie wybuchowymi rzeczami.
This is just the beginning.
Co?
Tak, znalazłem ciała.
I co?
To znaczy? Cholera. Dobra. Zastanowię się, co z tym zrobić. A póki co wpadnij do mnie, wynagrodzę ci pomoc.
O, to była taka szybka misja? No nie wierzę w to.
Gdzie mu pomóc?
No chodź, on i tak zaraz zginie, ale...
Tam krzyczy.
O kurwa, on tu jest na górze. Czuję, że nie zdążymy, bo mu dużo nie zostało. Już, uspokój się, dziadu. Dobra, dawaj fanty. O, granat ręczny.
Co ty mi Gin, suko.
O! Misja zakończona porażką. Kurwa, zjebaliśmy. Dobra, no co, jakichś szybkich misji nie zrobimy.
Dobra. Jaka?
Martwy rytm, zadanie poboczne.
Możemy zrobić ten martwy rytm, zobaczyć.
Co tu mamy? Nie, też bym już kurwa kończył. Chyba ja bym tego safe house'a zrobił i kończył.
Którego?
Rękawiczki. No tego tutaj na znaczniku moim.
To kurwa. Dobra, to
No to na pingu.
zróbmy konwój safe house'a. Przynajmniej amunicję zyskam.
Gdzie jest konwój i safe house? A gdzie jest ten konwój?
No obok. To jest wszystko na wprost.
Konwoju nie widzę.
Konwój masz na moście i tak musimy przejść przez most.
Dobrze.
A safe house'a masz obok mostu. Walcie się frajerskie chmury, kurwa. Pane zombiaki. Rzucały na mnie. Kurwa, najgorzej to tu zeskoczyć. Kurwa, ile tu zombie. Co ty robisz? Biegnij, chłopie. Kaj ty jesteś?
Idę do siebie coś. No idę do siebie, no bo mnie tutaj niestety po drodze zamurowało troszkę.
Okej. O, dobra. Rozjebałem tą tempą skaczącą, kurwa. Biegnie coś? O. Zgniotłem zombiakowi łepek. Jak mi przykro.
Topór dwuręczny, jaki dostałem tutaj.
No najlepsze, że każdy dostaje tu coś innego cały czas. Morfinka. Szabla, granatek. Kurde, pięknie. Jeszcze otworzę drzwiczki.
Ale mam wielki topór, kurwa, czekaj.
O.
O kurwa, dobry chuj.
O, amunicja do pistoletu. Trochę kurwa żydzą na tej amunicji. Mogliby dać więcej. Dobra, to teraz do safe house'a.
Tak.
No, jest ten. Wow. Nie da się wciągać po tych linach? Ale bez sensu.
Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.